Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę w Firewatch i musimy się udać do Wapiti Meadow, czyli do tej polanki tutaj, która jest ogrodzona murem ze wszystkich stron. Będziemy się tam włamywać, żeby się w końcu dowiedzieć, co tam tak naprawdę jest. Wiemy, że tam jest jakaś stacja, czujemy, że tam są jakieś badania prowadzone i obawiam się, że... Ale piękny jest tutaj widok, kurczę, to jest niesamowite. Obawiam się, że tam się dowiemy jakichś bardzo nieprzyjemnych prawd na nasz temat, ale to zaraz zobaczymy. Moi drodzy, jeśli wam się podoba seria, a mam nadzieję, że tak jest, to zapraszam was do subskrypcji kanału. Wystarczy kliknąć przycisk subskrybuj tam poniżej i już będziecie fenomenalnymi subskrybentami Radosława. Boże, to brzmi bardzo dziwnie. Na pewno jakąś, może kiedyś nazwę lepszą znajdziemy na to, ale póki co niech będzie jak jest. A teraz, że tak powiem, <laughs> musimy znaleźć się w terenie, gdzie jest, gdzie jest wszystko, gdzie jest północ. Jesteśmy tutaj, więc musimy się skierować teraz na północ i po prostu wyjść z tego terenu. Tylko próbuję sobie przypomnieć, którędy to chyba tędy? Zobaczmy jeszcze raz na mapkę. Tak, idę w dobrym kierunku, okej. Zostawiamy za sobą Pork Pond, czyli stawik świń, a właściwie wieprzowiny? Chyba tak mogę powiedzieć. Ja mam wrażenie, że tu po drodze coś się złego jeszcze stanie i trochę się obawiam tego, co to będzie. Nie no, nie chcę mi się tym razem skakać po kamieniach. Myślałem, że jakiś achievement przynajmniej dostanę, no nie? Za przeskoczenie całego jeziorka. Ale nie dostałem nic, kompletnie, nic za nic. No i, no i już mi się skakać teraz nie chce. Jakby po co wykonywać akcję, jak się nie ma dostaje za nie nagrody, tak? Tak przecież w życiu też jest. Po co coś robić, jak nie ma za to nagrody? E, no, o!
Hey, uh, I just thought of something not, um, not great.
Bardzo ciekawe zapytanie.
What is it?
<sighs> I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back.
A dlaczego to zrobiła? Przecież mówiliśmy, żeby powiedziała jednak coś ludziom.
What? Why would you do that? I told you to say the minimum and just keep it vague.
I know, and I didn't. I, I, I just didn't want to be hassled.
Bardzo źle, bardzo źle.
And now someone probably has a transcript of that entire conversation.
And I've filed a report that's a blatant lie.
Oh, and those girls are still missing.
Yep.
Bardzo źle.
Fuck, Delilah.
Fakt to jest faktycznie jedna dobra odpowiedź w tym momencie.
Fuck indeed. We really need to get to the bottom of this.
No, to się może teraz już nie tylko źle skończyć pod takim kątem, że zaraz się dowiemy jakichś nieprzyjemnych prawd, ale się może skończyć źle pod kątem tego, że policja nas po prostu <laughs> zatrzyma. A, o, idę w ogóle jakimś innym, inną drogą, ciekawe. Nie, nie chciałem koniecznie tędy iść, ale skoro już tak mi się zdarzyło, to, to skorzystajmy z okazji i z... pozwiedzajmy ten teren, dopóki jeszcze możemy, na wolności. Bo jak wylądujemy za kratkami, no to będzie koniec zabawy w tej kwestii.
Natomiast fakt faktem, u jaki long drop. Fakt faktem, jak się to wszystko skończy tym, że wylądujemy w tym, w więzieniu, to nie będzie przyjemnie. Gdzie my mamy iść? Mamy iść, możemy iść na północ w tym momencie, a potem skręcić na zachód. To jest północ, to jest idealnie północ w tym momencie. Pięknie. Piękna północ. Potem trzeba skręcić na zachód. Zakładam, że, że to tutaj i możemy teraz cisnąć. Tak, to jest prosto na zachód droga. Być może jest tam prostsza droga. Być może właśnie nas coś zabije.
Uh, I just heard something.
What is it?
I, I don't know. It was goddamn terrifying, though.
To zgadzam się.
Well, it could be an elk, or it could be someone trying to get you to radio about a loud noise so they know where you are.
Trochę głoś chyba brzmiało. No właśnie. O, shit, nie pomyślałem o tym.
Oh, fuck.
Faktycznie mogą sprawdzać, gdzie jesteśmy.
How about you don't do that again?
Ale przecież mamy nowe radio, więc czemu się boimy o to? Boimy się dalej o to, że jesteśmy podsłuchiwani, mimo że mamy radio? To na, to na co zmienialiśmy te radia w ogóle w takim wypadku? Dobra, zejdźmy tutaj w dół. Naprawdę się taki trochę porąbany Truman Show. Ja cały czas mam wrażenie, że w którymś momencie ktoś nam tą linę odetnie. Pojawi się tam jakiś koleś z siekierą, machnie w tą linę, żeby nas, nam zrobić krzywdę. Albo żebyśmy nie mogli wrócić. Nie wiem jeszcze do końca, która z tych opcji będzie prawidłowa. Dobra, lina jest na miejscu w każdym razie póki co. Ale każde takie zejście wywołuje u mnie lekki stres teraz już. Skąd się tylko dowiedzieliśmy, że coś tutaj jest na miejscu, na rzeczy właściwie. Teraz gdzie my mamy iść? Teraz gdzie my w ogóle idziemy? Musimy iść teraz na północ. Nie, nie, nie. Na północ to jest tam w takim wypadku. Nie musimy schodzić w dół. Dobrze kojarzę, że to tutaj? To jest ciekawe, bo faktycznie do pewnego stopnia już rozpoznaję te tereny, ale nie na tyle, żeby się zorientować, gdzie mam iść, żeby w konkretne miejsce dotrzeć. Jego kompas akurat to jest bardzo przydatny. To jest pierwszy raz w życiu, gdy poruszam się jakimkolwiek terytorium, używając de facto kompasa. Kompasu? Dobre pytanie. E, po prostu na wprost. Okej. Pamiętam, że były gdzieś tereny, gdzie nie mogliśmy się dostać, bo były krzaczory. Zastanawiam się, czy gdzieś tutaj tego nie było przypadkiem. Że to nie jest ten teren, gdzie one miały to ognisko. To jest totalnie ten teren, gdzie one miały ognisko wcześniej. Tyle razy już tędy przechodziliśmy. Dobra, będziemy przy jeziorze, potem na drugi brzeg i na północ. Wtedy już kompletnie. Dobra, chyba że znowu przy jeziorze kogoś znajdziemy. To też jest całkiem możliwe. Mam nadzieję, że to są... O! Znowu jakiś dziwny odgłos słyszałem, ale nie będziemy tego reportować przez radio tym razem.
Cholera, nie, nie, nie słu-, w sensie słyszę te rzeczy, ale ich nie widzę. O, tutaj trzeba było po drzewku przejść faktycznie. Nie będę tego reportował nigdzie, spokojnie. Duży kamień. Bardzo fajny, duży kamień. Chyba jest ta dróżka, nie? To jest totalnie ta dróżka. Ciśniemy. Tam sobie spokojnie dojdziemy do, do bramy. Nie, tam nie musimy wchodzić. Ja nie byłem tam ostatnim razem. Tak z ciekawości tylko. Tutaj też coś jest. Może tutaj też jest y, mur. A może tutaj jest kompletnie co innego. Przejdźmy tak po prostu. Musimy się w ogóle nie wspinać. To, to i tak jest w tym samym miejscu. No nieważne. Stary sweter też nam niczego nie daje. Nie, nie, nie. Nie reportujemy niczego. Spokojnie. Ręka dosyć szybko, automatycznie rusza w kierunku zareportowania. A no tak, ja rzeką nie dam rady przejść, nie? Nie. Ja bym tak się próbował przemieścić, nie? <clears throat> Ale z drugiej strony no zmoczyć się tutaj i biegać mokremu, zachorować i umrzeć, to nie brzmi jak dobry plan. Dobra, chyba tędy powinniśmy iść. Chyba. Bardzo chyba. Coś mi się wydaje, że to nie tędy jednak. A nie, no jednak tędy. Dobrze. Musimy zejść znowuż. I czas na stresujące doznania numer dwa dzisiejszego dnia. Schodzenie po tym cholernym, tej cholernej lince. Nikogo nie ma w pobliżu, więc o ile szybko nie podejdą, a my mamy trochę na dno, znaczy na dno, do podstawy tego terenu. No nic. Dobra. Te kamienie tutaj, no pamiętam je, pamiętam, że myślałem nad tym. Pamiętam, że to wywołało u mnie różne pytania. I wciąż wywołuje. Potem sobie uświadomiłem, że te kamienie tam po drugiej stronie, bliżej płotu, to prawdopodobnie były ustawione po to, żebym mógł skorzystać z nich do rozwalenia kłódki i przekonać się, że to jest niemożliwe. Ale wydaje mi się, że gra dała, gra dała na to możliwość, nie? Dobra, mamy bramę.
I'm busting the gate down. There's nobody around, and it's the quickest way in.
Copy that.
Czas na siekierkę. W ten sposób, ja bym próbował w ogóle inaczej. Dobrze wiedzieć, że to, to... Ale ten cień dziwnie pada. Mniejsza z tym. W każdym razie yy, ja bym próbował kompletnie inaczej. Jesteśmy w Wapiti Meadow. Yy, czy to jest skrzynka na listy? To jest pszczółka. Ona nas właśnie urządliła? To była pszczoła asasyn?
I got stung by a bee.
Okay.
Tak, to jest trochę głupie do zaraportowania, ale, ale warto było <laughs> powiedzieć chyba.
Did it did it hurt?
Bolało jak jasna cholera.
Yes, kind of.
O- okay, I'm I'm sorry.
Rozumiem konfuzję ze strony Delilah. Przeczytajmy, o co tutaj chodzi. Personel Wapiti Station. Jeśli próbujecie dotrzeć do doktora Simonsa, jest on na terenie od sierpnia piętnastego do października piętnastego.
Uniwersytet, y, jakikolwiek y, ekwipunek, który jest posiadany przez uniwersytet, jest odpowiedzialnością doktora Johnsona. E, nie Johnsona, Johnsona. Nie ma ny. Żo- ekwipunek, który z kolei jest, którego posiadaczem jest rząd, jest natomiast pod kontrolą Cat Ferdinand. Pamiętajcie, że to jest teren kontrolowany i jakiekolwiek problemy, mm, przewinienia czy cokolwiek, jeśli nie będzie działało w odpowiedni sposób, powinno być od razu zgłoszone. Interesting. Czemu tego nie możemy przekazać Delilah? Pszczołę przekazujemy Delilah. O kurde, robi się ciemno. Robi się klimatycznie, robi się niebezpiecznie. Dobrze, że mamy siekierę. Okej. Tutaj można zejść. Ciekawe, że postawili, kurde, ten, takie obramowanie, ale już nie zrobili, kurde, kładki, nie? Boże święty, co to jest za sens tak naprawdę? Tyle mogliście jakiś, kurde, kawałek drewna tu położyć, nie? Zadbać o to, żeby to było bezpieczne, ale po co? Po co? Przecież można tego nie robić. Dobra. Tutaj coś ciekawego jest? Nie, żadnego long dropu nie ma. Nie, nie ma gdzie schodzić na dół. Drzewko rozwalone, ale to po prostu, nie wiem, efekt wiatru pewnie. Jakieś wichury być może. Albo po prostu ktoś się wkurzył na drzewko, nie? Kurde, ale wciąż jest pięknie w tej grze mimo wszystko. Ta grafika jest ponadczasowa, mam wrażenie. Gra już swoje lata ma. A mimo wszystko wciąż wygląda absolutnie cudownie. O, o, co to jest? To jest, to jest chyba silnik jakiś. Nie, czy to nie jest ten sam generator, który my mamy przy naszym lookoucie? W naszej wieży? To jest totalnie ten sam generator. To, to światło tak, światło tak dziwnie pada. Okej, już myślałem, że to jakaś substancja. No dobra, możemy przede wszystkim tak. Jest tu generator, on napędza tą wieżę, która monitoruje. No musimy ją zareportować.
Okay, I'm at the site. I don't see anybody around.
Czy to jest na pewno światło? Może to jednak jest jakaś substancja.
Yeah, lucky for us. Dee, there is some serious comms equipment out here, wireless stuff.
What do you mean?
I'm talking a big twenty-foot tall transmission tower. And they could probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them.
Hmm. Brzmi jak zorganizowana akcja. Może to faktycznie są badania po prostu. Ale tutaj coś się schrzaniło z światłem. Totalnie, niestety. Akurat jak zacząłem mówić o tym, jak gra jest piękna, to gra postanowiła zepsuć sobie światło. Też tak czasami bywa. Człowiek chce kogoś pochwalić. Nie chwali się przed zachodem słońca. Czy my po drugiej stronie już jesteśmy tego całego Wapiti Meadow? Nie, nawet w połowie nie jesteśmy do końca. Okej. Zacząłem martwić, że to tak szybko na to wychodzi, że tu jest kilka... O mój Boże, terenów oddzielnych. Co to był za... To jest pierwszy raz, kiedy widzę jakieś zwierzę w tej grze. Ten motyl, czy cokolwiek to jest, ptak, nie wiem. No coś się, kurde, świeci co jakiś czas. Zaczynam się coraz bardziej martwić, że zaraz napotkamy jakiegoś przeciwnika. Podejdźmy tu spokojnie i po cichu.
Uuu, tu jest cały obóz. Nie, najpierw, najpierw okrążę to, ten namiot, żeby się nie okazało, że ktoś mi zaraz tutaj zajdzie z boku i zaatakuje. I tak mnie ktoś zajdzie z boku, jak będzie chciał, ja wiem, ale dla mojego spokoju, co to jest w ogóle za teren dziwny.
Now they're doing something with the soil out here, too. It's all gridded off.
Uh, who knows what else they're up to?
Coś do monitorowania.
There's all sorts of contraptions and shit out here.
Like what?
Dishes and stuff on metal legs. There are wires all over the place. I don't know. I'm not really up on high tech.
Ale wygląda na drogie, to na pewno.
This equipment is not stuff from the hardware store.
Mamy tutaj coś jeszcze? Wejdziemy im przed twarz, może to zakłóci jakoś działanie tych urządzeń, albo wejdziemy im nawet na ten teren, niech się wszystko im tam spieprzy. Robią rzeczy bez naszej wiedzy na moim terenie.
I'm in their main tent.
What's it like?
It's definitely some sort of monitoring station.
Wave receiver.
I think I found the thing they used to track us.
Holy shit.
You know, you swear, like, a lot.
With compass.
Not the time, Hank.
Anyway, it's called a wave receiver.
Okej.
Looks like it picks up anything that emits a signal. It's got basic orienteering capabilities, everything. Holy...
Holy shit, Henry.
Yeah, holy shit.
You're gonna take it, right?
Yeah, of course.
Okej, to jest bardzo ciekawe, czyli to lokalizuje jakikolwiek silny sygnał. Zielone światło oznacza, że ten sygnał jest przed nami. Jest tam kompas też, więc możemy patrzeć na to zamiast na kompas, fajnie. Ton daje nam znać, że jakiś sygnał się pojawił gdzieś, jest w zasięgu. Światło tutaj, kolor, pokazuje, jak bardzo jest oddalony od nas. Dobra, bierzemy to. Interesujące urządzonko, nie ma co ukrywać. Po co, właśnie po co, a to jest po prostu antenka, okej. Dobra. Ciekawe. Teraz, to nam teraz zastąpi kompas, tak? Okej. Oczywiście czerwony wciąż oznacza, że daleko, ale może na razie schowajmy sobie to. Są jakieś półki z jedzeniem.
<sighs> I just wonder where they are. All, all of their stuff is here.
Figure out what that thing does and then get the hell out.
A to jest dżemik! Ja chcę, kurde, nie mogę zabrać ze sobą dżemiku? Nie, pęknął. Mogę, mogę im przynajmniej rozwalić wszystko. <laughs> Macie, kurde, ja wam ten peanut butter, proszę bardzo, tam. O, ja wiem, co im zrobię. Będą myśleć, że mają swój Wavefinder. Ja im kurna dam Wavefinder. Macie dżemik do środka. Nie mogę tego zamknąć z powrotem, byłoby jeszcze lepiej. Chyba zreportujmy bipowanie.
Uh, okay, this thing is losing its mind.
Beeping like crazy.
I can hear it. What, what's it after?
I don't know. I'm gonna go find out. This place sleeps three. They've got a row of cots here.
I want to know what that thing finds. Look, you should get out before they come back.
Dobra, to mają kuchenkę nawet. Wszystko mają. Czy jakieś notatki znajdziemy? Czy o to chodzi? Nie no, jest na czerwono cały czas. Więc prawdopodobnie tam musielibyśmy pójść.
Okay. Shit. Got a map here that confirms they're tracking my, our people's movements. The map's got all sorts of paths and areas marked off on it. There are lines that look like some of the paths I normally take.
Are you positive it's you?
I'm not sure, but I think so.
<laughs> Uzupełnię generator. <laughs> Z błędem ortograficznym. Earthquake monitor, okej.
I found their main monitoring desk.
You should get out before they come back.
Dlaczego? Jak przyjdą, to pogadamy. No co, zabiją mnie? Znaczy, jest taka szansa. Uuu. Frekwencje. Rola socjalna, ciekawe. Płeć, M, F, M, M. Często, często wychodzi z tuforców, to jesteśmy my. Yy, sposób zachowania, jakby unikała czegoś. Konsultować wcześniejsze da, da, dane. Nieodwzajemniona potrzeba kopulacji. Konflikty z innymi mężczyznami. Zły sposób przyjmowania jedzenia, w sensie nieregula- nie tyle nieregularny, co zaburzone proporcje. Dobra, zgłośmy to też.
Okay, so there's a log here that tracks the movement of four distinct subjects.
You and me?
Uh, yeah, definitely me, and I suppose you too.
What about the other two?
Eee, zaginione nastolatki? Ciężko powiedzieć.
Maybe the missing girls?
Like, they're still out here and these people are following them?
Maybe it's possible, right?
Nie, ale tutaj jest M napisane. Głupio to zgłosiłem.
Why haven't you seen them?
Nie są dziewczyny, to są mężczyźni.
I, I, I don't know.
M jest napisane, jak jest na cholera.
Talk this over and figure out how to get the hell out of here.
Fuck, głupi jestem. Dobra, zabieram to tak czy siak, jakby moje. M, no, O, N, D. To ciekawe ta, ta rola socjalna, czyli to M, O, P, E, to jest ciekawe. To oznacza tak naprawdę, bo nie wiem, co te skróty oznaczają. W każdym razie bierzemy to ze sobą. <clears throat> Tak, żeby wiedzieli na sto procent, że tu byliśmy.
They're measuring the barometric pressure, too. Why?
Maybe it's just a diversion.
Wątpię, żeby to była jakakolwiek dywersja. Mam wrażenie, że to jest jakaś konkretna rzecz.
This stuff looks like it just got lifted out of the space shuttle.
I have to tell you, if I found out this was NASA, I'd be a hell of a lot happier.
Ale skarpetki mają takie same jak my, tylko chyba w innym kolorze. Proszę bardzo. To jest wszystko, co tutaj mogłem znaleźć. O, coś tutaj.
There's a box here with a dial. It has a needle, like it measures earthquakes.
You mean like a lie detector?
Uuu, black box.
I'm not sticking around to get hooked up to it.
Nie mam pojęcia, co to jest. Uuu, tam był obiekt badań, Henry. Tutaj jest Delilah z kolei, czterdzieści trzy lata. Tam jest Henry z kolei, to jest o nas. Że mamy poczucie winy.
Are you shitting me?
Ja to muszę przeczytać przecież.
What? What is it?
There's a folder of reports here.
What do they say?
They're assessments about the two of us. There's stuff in here about Julia.
Like what?
Stuff I didn't tell you. This is...
What, what does it say about me? You said there was one about me.
And it looks like they've been following me around. What I do when I'm out hiking? Jesus.
Henry, do you hear me?
It says that you and your boyfriend are still together.
What? We're not. They're messing with us.
Yeah, uh, okay.
They are. How do they even know who he is?
Wielu kochanków pomimo, pomimo tego, że ma długotrwałego partnera, imię Javier.
How the hell does this... I'm so sick of letting these people do this to us. We should just burn the place down.
Może ona kłamie tak naprawdę.
Think about it.
Nie, that's insane. Nie będziemy niczego palić.
What? Think about it.
I am, and I think it's insane.
They'd be fucked.
Yeah, and how about if that fire comes up the mountain, or someone were to die in it?
Zakrzywione poczucie własnej osobistej historii.
We call it in?
Samolubna, charyzmatyczna, dobrze obserwuje rzeczy,
Call it in?
Yeah, maybe.
odpowiedzialna.
My God, Delilah, no. No way.
Well, maybe it's not the best idea.
Ale mało podatna na manipulację, co ciekawe.
Yeah, it's definitely not the best
Oh, I'm so fucking wound up!
It's all right.
W porządku, już wracam.
I'm just gonna hike back. I lay receiver, and tomorrow we can
Bierzemy ten raport do Delilah. No to możemy go w sumie spokojnie. Ja się bałem przez cały czas, że nie zdążę przeczytać. To, że ona ma trzy na skali manipulacji dostępnej, to jest niesamowite, ale to, że ma mnóstwo, znaczy mnóstwo, że ma wielu kochanków pomimo tego, że ma partnera stałego, jeżeli to jest prawda, znaczy to jest prawda, z tego co rozumiemy na razie, czyli że rzadko wychodzi, że nie ma dzieci, chyba nie mówiła nam nigdy o dzieciach, że nie jest po ślubie, to chyba nam też mówiła. No oczywiście z tymi yy, wskaźnikami się możemy powiedzmy zgodzić. Tutaj jest napisane, że jeszcze biorąc pod uwagę alkoholizm jest odpowiedzialna. Interesujące. Um, no nic, to, to bierzemy na pewno.
figure out what to do.
Raport o, nam, o nas samych też bierzemy, jeszcze się upewnię, że wszystko tu przeczytaliśmy. Kom, kom, taki kompletny podróżnik, explorer badający rzeczy, ale trzyma się ścieżki. Ciekawe. Ciekawe, czy te traity się zmieniają w zależności od naszych wyborów w trakcie gry. Na przykład ja, nie, ja faktycznie rzadko, rzadko zboczyłem ze ścieżki w trakcie gry, trzymałem się jej zazwyczaj. Czy jestem bardzo podatny na gniew w trakcie tej rozgrywki? Ciężko mi powiedzieć w sumie może? Pasywny? No na pewno biorąc pod uwagę, że nie chcieliśmy się z Delilą jakoś za bardzo spiknąć w tym momencie, to byliśmy. No na pewno czujemy się winni. W sensie Henry tutaj totalnie jest, cały czas przeżywa tą kwestię swojej żony. Ale jesteśmy stosunkowo, mówimy wprost rzeczy i troszkę też strzeżemy się tego, co mówimy. Co ciekawe, to jest informacja o tym, że w pełni się spotkaliśmy z superwizorem.
Hmm, zaufanie trzeba na razie udowodnić naukowo. Wszystkie znaki wskazują na pełną kooperację. Ale w pełni weszliśmy w kontakt z superwizorem. Czy chodzi o Delilę? Czy chodzi jednak o tego ziomka, z którym się teraz piernicznął? I co do tego ma zaufanie? Badając, badany może być świadomy testu. Sugerowane jest zaniechanie, jeżeli badany zdecyduje się opuścić swój posterunek. No a co macie zrobić, jak opuści posterunek? Kontynuować? Okej, to jest przerąbane. Co oni trakują? Nie mamy bladego pojęcia. Na pewno tu jest jeden punkt daleko. Oni sprawdzają te trzy rzeczy, cztery rzeczy właściwie. Ścieżki nasze? Zobaczmy ten kubek, jestem ciekawy, co oni mają na kubku napisane. You love Wyoming, okej. Powiedzmy, biorąc pod uwagę, co tu się dzieje, to trochę coraz mniej. No, porobiło się w tym momencie tak naprawdę. No, tutaj są jeszcze jakieś buletyny przy okazji, wypisane rzeczy. To jest napisane w ogóle? O, ciężko powiedzieć, kurde, to jest tak napisane nie, nie, niezbyt czytelnie. A to są te same kartki, także to chyba nie, to są po prostu jakieś asety z gry nie mające większego znaczenia. Ja czuję, że my tak łatwo z tego miejsca nie wyjdziemy. A jednak, myślałem, że ktoś nas atakuje. Dobra. Gdzie bipowało, tak? Bo chciałem, chciałem sprawdzić bipowanie, ale dowiedzmy się jeszcze, jeszcze jednej rzeczy. Mamy niby wrócić do tego Two Forts, chociaż pamiętam, że coś bipowało tutaj. Teraz przestało, a to był ten black box, który bipował. Okej, ta czarna skrzynka, którą wyłączyliśmy. Swoją drogą wzięliśmy ją? Teraz się zastanawiam. Tutaj biegać nie możemy. Najwyraźniej musieliśmy ją wziąć. Pamiętam, że ją podnosił Henry. Nie pamiętam, czy ją zabierał ze sobą. Dobra. Wracamy z powrotem. Nie możemy przejść jakoś tutaj... Swoją drogą to jest ciekawe. A, bo to jest jeden z tych terenów. Ja przez cały czas myślałem, że teren ogrodzony jest jednym wielkim terenem, ale co jeśli to są dwa oddzielne tereny? Dwie oddzielne siatki. U, a co jest tutaj? Tutaj chyba nie szliśmy nigdy wcześniej. Zakładam, że tutaj niczego nie ma poza za- możliwością zablokowania się. Nie, nie, nie da się tutaj przejść, okej. No nie zbaczam za często ścieżki, bo jak widać się nie da. <laughs> Dobra, wracamy. Gdzie jest, gdzie jest Two Forts? Jakby patrząc na, na mapę w tym momencie. No trochę musimy wrócić na to południe. Przynajmniej teraz mamy ładny wskaźnik, nie muszę się zastanawiać nad tym, gdzie wskazuje wskazówka, tylko po prostu mogę iść na wprost. No dobra, mamy mapkę i ciśniemy na południe. Kurczę, co to za intryga jest? Co oni monitorują? Teraz mi tak przyszło do głowy, że skoro jesteśmy w stanie rozwalić kłódkę, to może tą jaskinię jesteśmy w stanie też rozwalić. Tą jaskinię, yy, znaczy całą jaskinię to nie chcę rozwalić, ale jest jedno miejsce w jaskini, pamiętacie, które miało kłódkę. Może tak samo jesteśmy w stanie tam coś zrobić.
Ja mam wrażenie, że to nie jest koniec przygody w tym miejscu jeszcze. To znaczy, że być może zaraz... Czy możemy stąd dropnąć? Nie, nie możemy stąd dropnąć. To zaraz coś tu nam jeszcze wyskoczy na powitanie, czy coś w ten deseń. Oh shit! Albo że się zabijemy po prostu.
Whoa!
Okej, dobrze, że przynajmniej już tam sprawdziliśmy rzeczy, że to się nie zawaliło przy pierwszym naszym przejściu.
Hey, shit, the bridge collapsed climbing out of here, and, um, now it looks like there's smoke coming from the site.
Oh shit!
What the hell happened to it's definitely not the best idea.
It wasn't me.
<sighs> What do we do?
Zaraz, to tam był ten teren, który, który, który my tam byliśmy? No zgłośmy to, trudno, musimy to zgłosić.
Call it in like any other fire.
And what about who started it? What about them?
Uh, the person who started it?
Yeah.
We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I, I, I don't know what to do about that.
Except get the hell out.
Yes, get us the hell out of here.
I will.
Dzień siedemdziesiąty siódmy. Moi drodzy, w tym miejscu skończymy sobie ten odcinek. O ile wam się uda zapauzować grę oczywiście, kto nas słucha. Widzę, że Henry postanowił sobie zrobić badanie małe. Kończymy sobie w tym miejscu odcinek, moi drodzy. Przejdziemy do tego, co tak naprawdę się dzieje na terenie tego Parku Narodowego w Wyoming. Już niedługo w kolejnym odcinku. Nie wiem, ile ta gra jeszcze potrwa, ale jak na razie jestem tak zafascynowany, że chciałbym, żeby trwała i trwała, szczerze mówiąc. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na temat Firewatcha póki co. A jeśli seria wam się podoba, to zachęcam was bardzo mocno do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, zostawili lajka, no i oglądali dalej. Póki co dziękuję wam ślicznie za to, że byliście ze mną. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Hej!